Wiewiórki i bobry. Dzień dobry, dzień dobry. Ja jestem Divioner, a to jest gra Stellaris i dzisiaj chciałbym zaprezentować wam najnowsze rozszerzenie, gdyż D L C ciężko to nazwać, jest to najnowsze rozszerzenie, które dodaje nam kilkanaście portretów oraz nowe wyglądy statków. Kilkanaście portretów, tak zwanych, to się nazywa Lithoids, Lithoids Pack Portraits, jak dobrze pamiętam. Dodaj nam litoidy, czyli to są, jest to rasa po prostu wykuta, wyrzeźbiona w skale, czyli po prostu mm, formy życia będące skałami, yy, kryształami, minerałami, yy, bądź to nawet jest, o, ten, ten jest to, yy, mm, jak to się nazywa, tak jak Venom, czyli są to symbioty, to jest symbiot, portret symbiota, gdzieś to wyczytałem właśnie, to jest symbiot. Te, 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 te oczy łączą się z tym kamieniem i to żyje. To oczywiście tak, ja sobie to zakładam, że tak to jest. I tutaj też jest jakiś symbiot, tak bym zakładał właśnie, patrząc na to, że tu jest jakieś drewniane, a tu są skały i tu ma oczy i jeszcze liście w koło i świeci się. Czyli to też może być jakiś, jakiegoś rodzaju symbiot. To ciężko stwierdzić, co to jest w ogóle. To jest raczej właśnie ten litoid taki yy, stricte. No najbardziej taki, o, ten jest taki fajny. Wręcz z Mass Effecta z Andromedy. Też, o cholera, nakliknąłem sobie go. Ten jest fajny. Ten też jest fajny. No i ten jest taki klasyczny. Ten chyba najczęściej będzie używany, jest taki, kurczę no, jakby tutaj cząstkę e, swojej świetności e, wetknęły protosy albo proteanie. Zależy, które uniwersum byśmy sobie e, tutaj rzucili. Cząstkę energii swojej technologii tutaj e, w te skały dali. Właśnie tu mamy takiego, o, strażnika jakby. Fajnie wygląda ten portret. Ten też jest fajny. Ten też jest fajny. I no, ogólnie fajne portrety są te nowe. Ten mi się bardzo podoba. Yy, mogliście zresztą zobaczyć wcześniej, że posiadałem już rasę stworzoną taką, ale nie grałem za, za specjalnie długo, gdyż ograniczony czas mam ostatnio. No i tak, tutaj mamy też takiego jakiegoś krabo coś.
To już oczy ma nawet, to zakładam, że tu też jest jakiś symbiot z tymi kamieniami, albo w ogóle jakiś taki kamienno-organiczny. Ten to już jest całkowicie kamienny, tutaj jakieś ilu, ten siły magnetyczne. A ten jest taki całkowicie krystaliczny, porośnięty czymś. Tutaj nie wiem, czy to są zakończyny. A tu jest jakiś taki kurde zerk. Nie wiem, czy to jest kamień, a w środku jest istotą organiczną, czy, czy jak. To jakiś dinozaur. W sumie też nie wiem, jak to działa. I ten też w sumie jakiś skamieniały ptak. Nie wiem, co mu się stało. Może też jakieś badania eksperymentalne gatunku jakiejś tam rasy przyczyniły się do powstania tegoż oto stworzenia. Nazwy gatunku mam tutaj różne nowe chyba to są. Nieważne. Ale z listy nazw I S S V to ma tu domyślne ustawione. To miało być S S V, Normandia. <laughs> Wszystkie statki tak nazywałem w Stellarisie. I tak, tutaj mamy świadome rośliny. Jest, nie mam właśnie tego D L C, nie mam tego story, właśnie portrait story z fungoidami. Ale mam y, nazwy tych roślin, bo tam w którymś D L C była, były te, te, te ci przebudzeni tacy właśnie i mi zostało tutaj, ale mamy właśnie te litoidy, tutaj mamy litoidy takie Tarakt, litoid dwa, trzy, cztery. Dobra, cechy, tutaj mamy kolejną opcję, możemy sobie w-, dzięki temu, że mamy lit-, o właśnie, jeszcze jest jeden portret w istotach mechanicznych, taki zagrzybiały, jakiś android, kurde, jakiś taki fajny portret, fajny portret, no więcej powinno być tych portretów, mogliby czasami, z, czas, z każdym D L C powinni dodawać nowe portrety. No i ten jest taki nowy, fajny, taki jakaś pra-, pra-, prastara, pradawna rasa robotów, mogliby do tego event jakiś nawet dać, jakiś super jakiś. No ale dobra, nie, bo to wybraliśmy sobie te, tą mechaniczną, weźmy sobie tego litoida, tego powiedzmy klasycznie. Mamy tutaj właśnie nowe cechy też odnośnie tego litoida i, i mamy tak, ta cecha jest wymagana dla tego portretu, tak? I z racji, że jesteśmy litoidem, to ten gatunek ma fizjologię opartą na krzemie i zjada minerały zamiast żywności. Jest silniejszy fizycznie i niż zwykłe istoty organiczne i ma wolniejszy metabolizm, dzięki czemu żyje dłużej, ale rozmnaża się wolniej. Także mamy zalety i wady tejże populacji, jaką są litoid-, litoidzi. No i co my tu jeszcze mamy? Mamy tak, że szybkość przyrostu jest minus dwadzieścia pięć procent, tolerancja dla nieprzyjaznego środowiska jest plus pięćdziesiąt procent, a te kamienie w sumie to powinny mieć ty, No pięćdziesiąt procent już jest sporo w sumie. Zdrowie armii plus pięćdziesiąt, no i długość życia plus pięćdziesiąt. Takie skały powinny być wieczne, co najmniej tysiąc lat. Załóżmy, a no tysiąc lat to nawet rozgrywka tyle nie trwa, to pięćdziesiąt to już jest dużo. Jak na realia Stela-, Stellarisa. I mamy też tutaj takie nowe opcje. Zauważyłem, że mamy tak. Z racji, że jesteśmy litoidami, czyli jesteśmy skałami. Także możemy sobie wybrać coś takiego jak y, mi-, migotliwa skóra, co daje nam na jedną populację jedną setną rzadkich kryształów, bądź na przykład gazów. Jedną setną, bądź jeszcze pyłków, płytku, płytek lotnych. Kurde, ja to zawsze mylę, te płytki mi utrwaliły się przez tysiąc dwieście godzin gry. I tak, i możemy sobie właśnie wybrać którąś z tych cech. Może być tylko jedna, tak? No nie, po prostu możemy więcej, tak? Możemy, <laughs> nasza populacja może po prostu produkować, yy, załóżmy, a nie, można tylko wybrać jedną, tak? Chciałem tylko dla pewności zobaczyć, czy, czy na pewno. Może produkować tylko jeden surowiec yy, rzadki, strategiczny, gdzie inne rasy nie są w, nie są w stanie wyprodukować go na, na początkach, w początkowym etapie rozgrywki. Trzeba odkryć specjalne technologie, specjalne źródła. Yy, najpierw chyba odkryjemy źródła, później technologię yy, produkowania yy, syntetycznych tych kryształów, albo odwrotnie, w zależności od tego, jak to tam sobie pokieruje. No ale mamy tutaj tą przewagę, że możemy sobie któryś z tych zasobów yy, na populację, jedną se-, jedna setna na populację. Jest to w, w dalszej perspektywie jest to bardzo du-, du-, duży przychód, bo na przykład nie będziemy musieli się martwić o y, budowę fabryk na przykład rzadkich kryształów, czy też na przykład gazów bądź y, lotnych płytek. Jedną po-, po-, populację naszą może na przykład produkować tylko to. Jestem też ciekaw, czy przy modyfikacji genetycznej będziemy mogli to sobie y, inną rasę stworzyć, się zmodyfikujemy, zrobimy szablon na, na to, na tą popu-, na tę populację i na przykład zamiast mig-, y, migotliwa skóra damy sobie gazowe produkty. I czy będziemy mogli mieć y, tak rasę zmodyfikowaną genetycznie, czy będziemy mogli produkować każdy surowiec strategiczny. To było ciekawe. O ile tak się da, ale to jest tylko tak sobie teraz ja wymyśliłem na szybko. No i myślałem, że będziemy mieli jakiś fajny świat nowy, ale nie ma. Na przykład będzie świat taki, wiecie, bardziej skrystalizowany czy coś. Nie ma, to, to no po prostu trafimy na mroźny, to dupa, trafimy na pustynny, to ja nie wiem, jak te litoidy na pustynnym klimacie mogą e, za bardzo tutaj ogarnąć sytuację, skoro e, raczej o, chyba że w podziemiach gdzieś tam jakieś są zasoby kry-, kryszta-, kryształów jakichś szlachetnych, takich co Rasy inne nie są w stanie sobie nawet wyobrazić, no bo skądś oni muszą się stworzyć, skądś musieliby mieć jakieś specjalne warunki powstania. Tak ja sobie zakładam oczywiście, jako ta rasa taka kamienna, która jest fizycznie y, żywa, świadoma, to no, wydaje mi się, że powinny, powinny być jakieś specjalne warunki na planecie do powstania takiej, takiej istoty. No ale cóż, no, nie ma, więc będziemy musieli się posiłkować tymi planetami, które są już dostępne. Runi. No i dobra, mamy nowy wygląd miasta. Miasto Litoid. No i patrzcie, wyglądają kryształowo, fajnie. No ale cóż z tego, jak nie mam planety odpowiedniej dla tego. Powinna być planeta taka, to można by było wybrać. Tylko na przykład na tej planecie mogą. To by było ciekawsze, mi się zdaje. No i co my tu jeszcze mamy? No, nie mamy żadnych tutaj jakichś takich specjalnie do ty dla tych litoidów. No nic nie ma tutaj ustrojów żadnych. Postapokalipsa, gildie kupieckie, górnicze, nic z tych rzeczy. Niestety muszę zaprzeczyć. No można dać połączona świadomość, możemy ich dać umysł zbiorowy, możemy dać im mechaniczną inteligencję. No, możemy się tego zrezygnować z tego i dać im, nie wiem, powinni mieć nowy jakiś, nie wiem, władz, władcę, nie wiem, jakoś to też powinni jakoś inaczej. Wydaje mi się, że powinno coś jeszcze być dodatkowe. No Protosi na przykład mieli taką, jakby powiedzmy w skrócie, dość mocno włączoną świadomość. No dobra, no wybierzmy sobie byle co i ja tu myślałem raczej, żeby sobie tutaj zagrać, że to jest rój albo coś, ale to umysł zbiorowy, ale to nie grałem tym nigdy, to raz chyba czy dwa, nie jestem, nie wiem jak tam się grać tym nawet. My sobie jakieś byle co, wybierzmy sobie gildie kupieckie na przykład, nie wiem, coś takiego. Przejdźmy do właśnie głosu doradcy, bo to też jest nowy Litoid.
Pebbles roll downhill.
Brzmi jak Optimus Prime. Brzmi jak Optimus Prime. <laughs> Fajnie.
Rubble it in, why don't you?
Taki troszeczkę skamieniały Optimus Prime. Fajny, <laughs> fajny, ale fajny.
Rubble it in, why don't you?
Mój ulubiony to jest oczywiście autorytaryzm.
Dissent is forcefully discouraged.
Wszystkie to są... O, jeszcze mechaniczna inteligencja.
System diagnostic completed.
O, mechaniczna, autorytaryzm.
All systems nominal.
Maintaining state cohesion as we venture into space presents a unique challenge.
To są moje ulubione po prostu głosy doradców. A reszta to mnie tak...
We shall face the challenge.
The springs of We are one.
As the learned say,
No jeszcze może umysł zbiorowy.
Our unity cannot be divided.
Ale autorytaryzm wymiata.
the weak govern, the strong rule.
Rubble it in, why don't you?
No i ten jest fajny. Podoba mi się. W nazwie Imperium tutaj tu nie ma nic nowego. Flagi nowe też nie ma jakichś litoidowych specjalnie flag. No i mamy nowy wygląd statku. Statki litoid, czyli kryształowe. No i władca tutaj też za specjalnie chyba nie ma. Król, fenotyp. Mamy odcienie i mamy pokój. Ciach, oczywiście ostatni zawsze jest, ostatnim jest najnowszy. Ten mamy ten, ten taki litoidowy właśnie kształt, tu już nic nie ma. Czyli ten ostatni pokój dwadzieścia jeden jest właśnie taki pod D L C, pod ten pack, story, no, fu, portrait pack. No zobaczmy, że flagi są jakieś nowe, ale nie ma flag. Raczej obstawiam, że nic nie ma nowego. Nothing special. Legion. Oj, to jest jakieś, nie było chyba. Legion. A bo ja dawno nie grałem. Nie pamiętam. To jest ciekawe. No, dawno nie grałem. Stellarisa bardzo dawno nie grałem. Po pierwsze nie mogłem włączyć na Windows dziesięć. Po drugie nie miałem czasu. No dawno w ostatnio, ostatnio w ogóle dawno nic nie grałem. No i tak, i to by było chyba wszystko, jeśli chodzi o litoidów. I może sobie zapiszmy. Co? A, bo tu muszę sobie pobierać te pierdoły takie. Świadomość, umysł zbiorowy. Dobra, niech będzie. No, nie można kliknąć tego. Ciach. Włączona świadomość, umysł zbiorowy. Ach, niech tak. Mamy jeden umysł. Podporządkowanie, niepodzielna uwaga. Siła legionów, o. Ja pierdzielę. Synthetic. Crush them. Dobra, no i co tu mamy jeszcze? Cechy możemy sobie, bo to nie możemy teraz mieć tych cechów. Jak takie coś. Co i dalej, to już co? Możemy sobie coś wybrać? Byle co. Byle szło wprost czy w spak. Byle mieć to ze sobą, byle gdzie, dla byle kogo, byle jak. No i wykoleńcy też nie mogą być chyba. To musimy sobie wybrać coś innego. Kłótliwcy. No, sam kłótliwcy tutaj. Co tu mamy? Co nam daje? Jedność z pracy. To tam, pff. O, dobra, niech tam, o, niech będzie kolektyw. No i dobra, zapiszmy to sobie i przejdźmy do wyglądu statków. Czy mi się to tysiąc lat nie ładowało? dwieście.
Tak sobie z grubsza zobaczymy tylko początkowe stadium budynków. A dalej to bym musiał trochę pograć, no. Jak wyglądają pancerniki i takie tam. Okej, rozpocznij. No i tak, stolica niczym się specjalnym nie różni. I jakąś dziwną rozdzielczość mam ustawioną. Dobra, przejdźmy sobie o pod budynek. Tak wygląda nasz... No, o, tak wygląda nasz, nasza flotylla. To są trzy statki. Przejdźmy tutaj korwety. Tak wyglądają nasze trzy korwety. To jest na, nasz statek konstrukcyjny. Ciach, statek badawczy. No i stocznia, to jest stocznia. Bardzo fajnie wygląda to. Bardzo fajnie to wygląda. Jest takie kryształy. Koło się, no super to wygląda, podoba mi się. Stacja górnicza, wszystko jest takie mm, krystaliczne wręcz. Kryształowe. Fajnie to wygląda. No cóż, na, na początku za dużo sobie nie ogarniemy. No oczywiście szybkość przez... O, tu się akurat niechcący mi się kliknęło, ale to jest, będzie, będzie dobre z tego właśnie względu, że to ta populacja się nie rozwija za szybko. A warto, żeby się rozwijała z tego względu, że mamy tą jedną setną od populacji kryształów. To nawet nie widać w przychodzie, bo jest nas zbyt mało. Populacji mamy ile? No, niedużo. trzydzieści dwa. No cóż, tak więc w sumie to taki pierwszy rzut tego, tego Store Portrait Packa, gdzie dodaje nam nowe portrety, nowy głos, nowy wygląd statków, nowy wygląd miasta, nowy pokój i co jeszcze nowe nam dodaje? Wygląd budynków międzygalaktycznych, kosmicznych. Niestety nie mamy nowej planety, choćbym bardzo chciał, żeby to była właśnie taka krystaliczna planeta, taka bogata w zasoby kry- kryształów. Powinny być jakieś bonusy z wydobywania kryształów na tej planecie czy coś. No nie wiem, no taki, tak w mojej opinii to powinno właśnie w ten sposób wyglądać, że powinna być nowa planeta. No ale nie ma, no cóż, trudno. Fajnie, że jest coś nowego i niedługo będzie nowe D L C Federacja. Nie, nie wczytywałem jeszcze się, co tam dokładnie ma wystąpić. Jakieś pewnie zmiany większe, zakładam, bo to już jest takie głośniejsze D L C chyba. No i w sumie z mojej strony to będzie chyba na tyle, jeśli chodzi o omówienie tego, mm, tej paczki z portretami. Trzymajcie się w sumie i strzała!